No i siemanko, jestem Gaweł, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, drugim odcinku ze Skywars, który nagrywam jednego dnia. Ale słuchajcie, dzisiaj gramy na innym teraz serwerze, ponieważ gramy na Jaś M C. Tak, słuchajcie, dzisiaj gramy na Jaś M C, niestety tutaj nie mam wykupionych żadnych itemów stałych, więc może być dość ciężko. Zaraz pewnie padnę, ale zobaczymy, jak mi pójdzie, ponieważ jest to dość fajny serwer, no i co mam wam powiedzieć, no i gramy. Nie mam żadnych perełek ani nic tutaj, ale mamy tutaj tego, jabłuszko. To trzeba sobie wa-, wywalić zawsze pod nogi, żeby... Oho, ho, ho, ho. No to panowie, panowie, panie. Panowie, panie, słuchajcie, diaks, mieczyk. No i teraz jesteśmy, słuchajcie, diaks klata, diaks mieczyk, kurna, kurna chata. Dobra, mamy to tak. Nie mam strzał, więc nauki mi są na razie niepotrzebne, ale mam też zenchantowany łuk. O panie, łopanie, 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 łopanie. Nie będę się do niego budował w takim wypadku, jeżeli mnie nie lubisz. Dobra, słuchajcie, gramy. A on jest tutaj tępy, czy co? Oj, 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 oj. No i padłem, słuchajcie, no więc... <laughs> No więc... Yy, na razie padłem. No na razie pierwsza chyba to była moja gierka od długiego czasu na Jasiemce, bo na Jasiemce grałem kiedyś mega dawno, jeszcze na, na starym koncie, jak premki nie miałem. No ale słuchajcie, gramy sobie w takim wypadku, tu jest... Halo, nie mogę wbić. Dobra, słuchajcie, no to jest ciężko, że nie ma takiego... No, na tabliczkach i trzeba się pchać pomiędzy graczami, muszę sobie w-, chyba ukryć... O, dobra, wbiłem przypadek na jakąś arenkę. No i lecimy, słuchajcie, z kolejną arenką w takim wypadku. Nie wiem, czy to wyciąłem cały, cały mój wywód, który był przed chwilą, ale to Gaweł montażysta powie wam, czy wyciął, czy nie. No i co? No i gramy. No gramy, gramy, szukamy, bo ja te mapy pamiętam, słuchajcie, że takie mapy były. Diaks mieczyk, trzy perełki, dobra. Sojusze są zakazane. Super, dziękujemy, dziękujemy. Nie mam zamiaru się sojuszować z tymi ludźmi. W sensie, dobrze są sojusze zakazane, właśnie to jest jeden z głównych problemów czasami, jak są na przykład sojusze na Skywarsach. Dobra, czy to są dwie czy trzy skrzynki? Chyba są dwie, dobra. Dobra, pójdźmy tutaj po prostu. Aha, fajnie. To pójdźmy tutaj. A, dobra, fajnie, kilek poszedł. Bez klaty, ale się udało. Dobra, mm, udało się kilka zdobyć, więc... Tak, musimy na razie się podleczyć troszkę, więc nie będę leciał chyba jeszcze na mida. Tam jest ktoś już tak wykokszony dość bardzo. Jak jeszcze teraz się... trzy, dwa, jeden, chyba trafię, chyba trafię, chyba... Nie trafiłem. No, <laughs> no nie umiem rzucać perełkami, no przepraszam. Hub. Wychodzimy. pięćdziesiąt trzy monety mamy. A za co ja dostałem pięćdziesiąt monet przez, przy, w poprzedniej rundzie? Dostałem pięćdziesiąt monet. Dobra, nie wiem, nie mam pojęcia, skąd mam pięćdziesiąt monet w tym momencie. No ale lecimy sobie na tą arenkę. E, no i co? No i, no i gramy. Słuchajcie, już się szybko, ładnie zapełniła. Więc tu chyba bez cięć nawet zrobimy ten odcinek. Mm, <laughs> jestem, słuchajcie, jeszcze nawet przed zmontowaniem poprzedniego odcinka, jakby... Mm, jakby wam to powiedzieć. Czekajcie, bo się teraz zamyśliłem. Jestem przed zmontowaniem następnego odcinka, nagrywam te odcinki tak zwanym longiem, czyli jeden po drugim. Dobra, mm, gdzie to są skrzynki? Jeszcze tu jest u góry skrzynka. Tu trzeba chyba coś zniszczyć. O tak, mm, nie mam miecza.
To jest jeden problem. Ale przynajmniej mam full seta. To jest dobre. No, a mam strzały? Mam, to dobrze. Mm, jakby patrzcie się na mnie i śmiejecie, gracze J osiem C, no ale ja tu nie, nie, nie widzę trzeciej skrzynki, no. Jak zaraz mi ktoś powie, że no była tutaj ukryta pod tym, tym, to się zdenerwuję, naprawdę. Jakbym go zabił, to by było piękne. Nie mam, nie mam nic, nie mam, nie mam miecza. No jakby tu by mi się przydały bardzo itemy stałe, no ale co mam powiedzieć, no niestety. Mm. Lecimy, <laughs> ha, bym dostał plus jeden klucz, gdybym miał konto Elita, no niestety nie mam konta Elita. Kurde, no daj mi wejść, dobra. Sklep Skywars, co to jest? Klasy, ale to są chyba jednorazowe klasy, ja podziękuję z tymi klasami. Ja mam pięćdziesiąt trzy monet i to są zestawy jednorazowe. O, gramy, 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 gramy. Dostaję damage? Nie, nie dostaję. Na początku jest chyba damage od upadku wyłączony. Tu są jakieś dwie skrzynki, widzę. Dobra, przynajmniej siekierka. Trzy gapy, to jest dobrze. No ale nie mam żadnego miecza nadal. O kurde, kurde, szybko, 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 szybko. Tu strasznie dużo itemów się dostaje. Ciężko mi je wszystkie zabrać. To jest też jeden, jedna rzecz, ale dobra. Czy tu jest jeszcze skrzynka jakaś? No ja nie widzę jej. No kurde, no przepraszam wszystkich graczy Jasiemce, no ale ja nie widzę. W sensie, że ja na Wertezie pamiętam wszystkie mapy, no to wiadomo, no ale tutaj jest mi ciężko spamiętać te wszystkie, yy, wszystkie rzeczy, bo gram na tym serwerze nie za długo. Dobra, lecimy sobie szybciutko skraftować mieczyk, bo to jest dwa damage'a więcej, to jest dużo. Yy, dobra, mam perełki? Nie mam perełek nawet, słuchajcie. W tym momencie to jest słabe, to sobie trochę wody wylejemy na zapas. Dobra, to są straszne odległości pomiędzy tymi, tymi. Nie, nie sojuszuję się z tobą, bić. Wiedziałem, że tak się stanie, wiedziałem, że tak się stanie. Trzeba było rozlać wodę mocniej, to bym nie był aż tak nisko. Kurde, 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 kurde. Jemy koksa, jemy jabłko. Prędzej umrę niż tutaj on mnie zrzuci. Trzeba się, kurde, ruszać. Kurde, no nie wiem, no. Jestem słaby, widać, że jak już mi tylko... Za... Tak jak mówią wszyscy na Wertezie, że gdybym nie miał tej klasy, to ja bym nie był taki mocny. No i chyba mają rację, słuchajcie, no. Tutaj nie mam nic i widać mojego real skilla, tak zwanego. Dobra, kurde, kurde, kurde. To jest tak, opcja pierwsza umrę, opcja druga y, umrę, a opcja trzecia skończą mu się strzały. Więc najprawdopodobniej opcja pierwsza i druga wygra. Właśnie, tak jak mówiłem. Y, no niestety, nie udało się. Lecimy dalej w takim wypadku. I się nie przejmujemy, słuchajcie, bo trzeba grać, żeby wyskillować to wszystko. Dobra, siedem na dwanaście można wbijać.
Jestem graczem, no niestety. No ale, no ale tak jest. Zobaczymy, no. Nie wiem w ogóle, który odcinek poszedł pierwszy, czy ten z Verteza, czy ten, najprawdopodobniej z Verteza, ale jeżeli ten poszedł pierwszy, no to widzimy się w pierwszym odcinku serii. Ale to nie wiem, po prostu dzisiaj nagrywam dużo. Nawet nie wiem, czy te odcinki zostaną opublikowane, tak szczerze powiem wam, bo od jak smieczyk. Bo nagrywam je dużo, nagrywam ci, chcę nagrać cztery odcinki, dwa z Minecrafta i dwa z B S A. No, w tym momencie mamy już drugi z Minecrafta, więc teraz potem ruszam na nagrywanie B S A. Czy tu jest skrzynka, czy ja po prostu zeskoczyłem jak idiota gdzieś tu... Dobra, jest, ślepy, przepraszam, przepraszam. Ej, mam enchant, słuchajcie, G Z, G Z w takim wypadku. Eee, dobra, zrespi, zrespimy go tutaj. Czy mam? Tak, mam. Boże, tak. Czy tutaj potrzebuję lapi... Ojej, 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 proszę nie. Tak się zabudujemy trochę jak jakiś... O, chodź tu, siema, witam pana. No nie! Super, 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 super się mi gra. Ja nie jestem zły, nie jestem w ogóle zły. E, dobra, lecimy, słuchajcie. No trochę porage'owałem, no ale co mi to, co, co to dla mnie, co to dla mnie, słuchajcie. Gramy, gramy i się nie przejmujemy. Ile już mamy? osiem minut, a ja ani razu nie wygrałem. No chociaż jakbym raz tu wygrał, to by było super. Nawet to się wygrałem chyba z trzy razy. No już nie wiem, ale no nie będę wspominał. Ale na JASMC jest naprawdę fajnie, no co się mi gra na razie okej. Mm. Więc tak, no jeżeli nie mówcie, proponujcie inne serwery. Może, mogę jeszcze na Hypixelu troszeczkę pograć, jeżeli chcecie, żebym sprawdził tam Skywarsy. Tam jestem troszeczkę lepszy, tam mam ze sto tysięcy coinów. Wiem, wiem, trochę, trochę podkoksiłem tam. Gdzie to jest skrzynka? Tu jest. Wiedziałem, pamiętam, stary gracz, tu jestem O G. Oj! No, wszędzie te per-, perlarze, kurde, opuść. No ja tu nie mam szans, słuchajcie, grać z takimi, kurde, V I P-y same, no kurde, no. Bez, bez itemów stałych, bez klas, to tu jest normalnie, mi się ciężko gra. To będzie chyba jedna z ostatnich w tym odcinku, jak nie ostatnia. A możliwe, że przedostatnia, ponieważ no trzeba coś będzie wyciąć, żeby ten odcinek miał dziesięć minut, no ale... No nie no, jak ta ręka nam pójdzie dość dobrze, to może być ostatnia. No słuchajcie, ale mi nie idzie na tym serwerze, no totalnie mi nie idzie na tym serwerze na razie. Więc mam nadzieję, że kie-, że jakbym trochę tutaj miał więcej itemów stałych, to by mi szło o wiele lepiej. Nie pamiętam, jaki miałem wcześniej nick, żeby się tu zalogować na moje konto, na którym coś miałem, no ale... No ale co ja mam wam powiedzieć. Dobra, na razie nie jest źle, mam łuki, strzały. No ale nadal nie mam dobrych, ym, dobrego miecza, no nawet powiedziałem dobrego, nie miecza, dobra. E, dobra, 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 dobra. Mm, <laughs> Tutaj będzie lepiej, będzie lepiej, dobra. Mm. A, kurde, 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 kurde. Dobra, poszedł kill, super. Udało się nam przynajmniej kogoś skillować. I to był jakiś V I P, czy elita, czy coś tam. Nie znam się tutaj na rangach, ale mamy mieczyk z knockbackiem. Jest na razie dość dobrze. Że mi się już, kurde, ostatni koksik został.
Strzelamy z łuku, słuchajcie, bo nie ma co tam iść na środek, bo widzę, że ta osoba... Albo tam, poczekaj. Tam, o. Kurde, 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 kurde. Czy mi się uda wtrafić gdzieś? No nie, nie wiem, czy mi się uda wtrafić, czy tam trafić. To niektórzy mówią, dobra. Na razie jest dobrze, bo mamy dość dużo H P. W sensie, no mamy tę absorpcję, czy jak tam się to nazywa. Jakkolwiek. Dobra, żeby teraz nie spaść, to ważne jest rozwalić sobie tutaj lód. Bo na Wertezie mam rakietę, ale tu rakiety nie mam, więc potrzebuję coś, tak zwany zamiennik. Okej. No niestety nie udało mi się zabić, ale przynajmniej miałem killa. I to jest dobry koniec tego odcinka, ponieważ, słuchajcie, miałem killa. Mogę wyjść sobie na huba. Tak, jestem na hubie Skywarsów. No i wam, słuchajcie, dziękuję za ten odcinek. Widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Ja byłem Gaweł, jestem Gaweł, no i siema, siema, siema i siema!